No dzień dobry, jaram się w opór, ponieważ właśnie zaczynam dwudziestoczterogodzinny maraton książkowy. Jest to tak niesamowita historia, że zabieram Was z sobą. Oczywiście sama tego nie wymyśliłam, zainspirowałam się dziewczynami z kanału Zaksiążkowane i dla mnie yy, maratony filmowe to jest chleb powszedni, znam to, kocham to i robiłam to całe życie. Ale książki dwadzieścia cztery godziny, zasnę pewnie po pierwszej, ale jestem tak niesamowicie zmotywowana, że mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Zobaczymy. Ym, miałam pomysł, żeby wypożyczyć jakieś książki, które są takie na maksa yy, ciekawiące mnie, yy, ale nie miałam czasu, więc wezmę to, co mam w swojej biblioteczce. Mam na pewno książkę yy, czasem, czuła, yy, czasem święta, czasem ladacznica, więc mm, bierzemy to na pierwszy rzut. No i mam taki pomysł, żeby wybrać pięć książek. Dziewczyny wybierały pięć, ja pewnie przeczytam jedną, ale one brały pięć, więc ja też wezmę pięć. Zobaczymy, ile przeczytam. I mm, mój format tego filmu będzie inspirowany nimi, więc będzie wyglądał podobnie. Po każdej książce będę Wam mówić y, moje zdanie, także teraz chodźmy, zaczynam to! Dobra, y, moja biblioteczka jest tutaj, wybieram pięć książek i pierwsza to, ja ogólnie wybieram to teraz na żywioł. Czasem święta, czasem ladacznica, czyli to jest damska wersja Czasem czuły, czasem barbarzyńca, czyli książki, którą uwielbiam nad życie. Dobra, o! Druga książka to A ja, żem jej powiedziała Kaśka, ponieważ jestem teraz na etapie czytania drugiej książki, czyli Powrót z Bambuko, ale zostawiłam ją w Gdańsku, więc nie mogę jej czytać, ale też miałam pomysł do niej wrócić, ponieważ ja do niej bardzo źle podeszłam, to znaczy ona nie spełniła moich oczekiwań, które były moje, więc to też nie... Trochę to zarzucałam Nosowskiej, a przecież to jest błędne podejście, bo to były moje oczekiwania, nie jej jakby dzieło. Więc czytając tą drugą książkę, mam już takie coś, że podchodzę do niej bardzo łaskawie. To znaczy nawet nie trzeba do niej podchodzić łaskawie, bo ona jest świetna. Ta natomiast oczekiwałam, że będzie takim śmieszkiem, heheszkiem jak na Instagramie, a dostałam... Zostałam tak poturbowana, <laughs> że dlatego mi się nie podobała. Więc y, biorę się za nią drugi raz, wiedząc, że tam jest ciężki temat. I z tym podejściem myślę, że mi się spodoba, a chcę zmienić nastawienie do tej książki, bo kocham Nosowską i wszystko, co tworzy, a tego nie lubię, więc to mi tak jakoś nie gra. Myślę, że tym razem ją polubię, a poza tym jest y, łatwą książką, w sensie łatwą do czytania, płynną książką. Także mam już dwie. Moi mili. Ogólnie przeczytałabym Sapiens od zwierząt do bogów, ale no oczywiste, że nie dam rady jej przeczytać w jeden dzień.
Ech, Sharon Tate. Zaczęłam, nie skończyłam, więc ona jest gruba. O! Każdemu jego śmietnik. Opowiadałam ostatnio na Instagramie o niej, że ją biorę do Krynicy, żeby ją przeczytać. Nie przeczytałam, to jest reportaż yy, z wydawnictwa Czarne. Średnio mi się podoba, trochę ją zaczynałam, ale jest chudziutka, to, to jest moje <laughs> kryterium dzisiaj. Chudziutka to jest kryterium <laughs> właśnie. Ym, no dno po prostu jest Polska. To jest ciężka książka, więc myślę, że mi się nie uda, ale wezmę ją tak jako druga półeczka. No nieśmiertelność, bardzo bym chciała. Ziemi. Wybiorę trochę więcej, żeby po prostu jakby co na taką awarię jakby poczuła w sercu, że bardzo chcę ją przeczytać. Mm, okej. Dom minimalisty. Dostałam taką książkę od wydawnictwa. Zobaczymy. To wezmę na tą... Ym, na tą kubkę na pewno do przeczytania. Przeczytałabym Grę w klasy, ale czytam ją od roku, więc nie sądzę, żebym przeczytała ją dzisiaj całą podczas maratonu. Moi mili, co by... Mhm. Myślę, że Stephen King to jest dobry moment. Mam trzy książki, trzy książki w rozmiarze kieszonkowym. Kupiłam je wiele lat temu, żeby je przeczytać i nigdy nie przeczytałam, więc myślę, że może Zielona Mila czy Cztery pory roku. No dobra, weźmy Zieloną Milę. To będzie pierwsze moje spotkanie ze Stephenem Kingiem w wersji papierowej, a nie filmowej. I mam dwa, cztery, pięć. Dobrze, czyli bierzemy te książki, bierzemy rezerwę i na razie idziemy czytać w salonie. Potem pewnie będziemy się przenosić dla urozmaicenia do innych miejsc. W książce czasem czuły, czasem czuły, czasem barbarzyńca jest fajna, a to jest czasem święta, czasem ladacznica. I jedna osoba mi pisała, że właśnie poza szatą graficzną ta książka nie ma nic do przekazania. I rzeczywiście szata graficzna jest wspaniała, a treść jest tak marna, że jestem w szoku, że jednym y, z rozmówców jest człowiek, który stworzył Czasem czuły, czasem barbarzyńca. Ta książka jest tak głupia, ta książka jest tak bez sensu, y, że postanowiłam sobie już nigdy nie sięgać po y, poradniki dla kobiet.
Bo już kilka przeczytałam i jestem zniesmaczona. Tylko że to, to nie był poradnik dla kobiet. To w ogóle nie było o kobiecie. To w ogóle nie było o czasem czułej, czasem ladacznicy, czasem świętej, czasem ladacznicy. To w ogóle nie miało z tym nic wspólnego. To była jakaś przepychanka yy, stereotypów kobiecych i męskich. Bardzo dużo. Praktycznie wszystko było o facetach. Jeden rozdział był taki, że nie mogłam w ogóle go przejść, bo yy, prowadzący rozmowę yy, mężczyzna mówił do kobiety, że no teraz bardzo trudno jest określić, co jest yy, molestowaniem, co nie, bo te kobiety to sobie wymyślają wszystko. Więc nie przeczytałam nawet tego rozdziału i teraz y, poszłabym po tą książkę Czasem czuły, czasem barbarzyńca, bo ja wiem, że ona jest doskonała i po prostu chciałabym porównać jakość tych książek. Bo wiem, że tamto to jest samo dobro, no samo dobro, ale no nie mam siły, żeby w ciągu jednego dnia przeczytać mm, dwie książki, takie dialogi, no i tamta jest też z takim mocnym przekazem, z ważnymi rzeczami, więc głowa by mi się yy, rozniosła. Także absolutnie nie polecam tej książki. Jest fajna jedynie pod względem graficznym. Aha, i tak, żeby nie krytykować do końca, to jedna rzecz jest fajna w tej książce, mianowicie to, że zazwyczaj kiedy jest ym, wywiad rzeka, to bardzo często wszystko się powtarza. A tutaj y, chyba ktoś, kto redago- redagował tą książkę, miał to na uwadze, ponieważ jeżeli coś się powtarzało, to zostało zapisane tylko pierwsze zdanie, zostawało zapisane i w nawiasie było napisane więcej w rozdziale tym i tym. Więc to było super, bo dzięki temu ta, ta książka straciła na objętości tej takiej powtarzalności yy, i wszystko było czytelne. Byłoby czytelne, gdyby ta książka była mądra. Teraz idę pod prysznic, idę zrobić kolację. Oczywiście wszystko sobie doliczę, żeby było dwadzieścia cztery do książek, więc nie skończę jutro yy, o siódmej trzydzieści, tylko w sensie o dziewiętnastej trzydzieści, tylko później. Umyta, przebrana, nie wiem, która jest godzina, która jest godzina, Piotr?
Pół do pierwszej.
Pół do pierwszej, zabieram się za Nosowską. Zobaczymy, czy mnie tym razem porwie. Jestem sprytna, bo tutaj znowu sto dziewięćdziesiąt stron, a mnóstwo obrazków. Także może dzisiaj przeczytam nawet trzy, bo kolejną mam każdego jego śmietnik, więc tam jest trochę więcej tekstu, ale...
Mi się już ogólnie zamykają oczy, ale jeszcze mam taki pomysł, żeby skończyć tę książkę. Jeszcze mi została taki jedna trzecia, bo jeżeli jej nie skończę, to ja już nie wiem. Wydaje mi się, że jutro żadnej książki nie przeczytam, yy, ale mnie przyświetla. Ale tak jak myślałam, mm, tym razem patrzę na nią inaczej i yy, lepiej. Więc to jest ciekawe doświadczenie. Lecę czytać dalej. Jest już, moi mili, bardzo późno. Ja właśnie skończyłam Nosowską i nie jestem zachwycona. To znaczy, ona jest taka, y, opowiada historyjki bardzo krótkie i jest to podszyte takim żarcikiem, takim, że ja prycham praktycznie po każdym. Natomiast ta nowa jest już taka głęboka, taka, że ja bardziej po każdym nie prycham, tylko płaczę, ale to tak serio, że tak mnie przeoru... przeoruje. <laughs> No jestem przeorana po prostu. Na maksa. Yy, no. Natomiast ta jest dla mnie dziesięć razy lepsza niż jak ją czytałam podczas premiery. Tak więc super. Też nawet jest jeden rozdział taki, że nie pal książek, bo może kiedyś ci się spodoba, a jeżeli nie, to chociaż ją oddaj komuś, komu się spodoba. Więc to jest rzeczywiście tak, że no chyba nie istnieją książki złe. Po prostu istnieją książki, które ci się nie podobają lub nie podobają ci się w danym momencie. Bardzo ciekawe doświadczenie. Znaczy, no, jest to prawda jakby znana, ale mm, ja ostatnio wracam do książek, które mi się właśnie podobają, a wcześniej mi się nie podobały. Także zwracam honor, Nosowska, a ja żem jej powiedziała, jest bardzo dobra. Dobra. Natomiast widzę bardzo duży progres w stosunku tej książki do nowej, bo nowa jest znakomita. Bardzo serdecznie Wam ją polecam. Ja idę spać, bo ja nie wytrzymam. Ja muszę spać. <laughs> Jakbym teraz nie poszła spać, to po prostu cały dzień bym spała, więc bez sensu. Yy, idę spać, rano wstaję, mam tutaj już książkę przygotowaną. Yy, każdemu jego śmietnik, więc rano się za nią zabieram. Dobranoc. <laughs> No, dzień dobry, drugi dzień. Dobry wygląd nie jest zły. Yy, ja wstałam około ósmej, no ale wiecie, czytałam, ale nie chciałam tego pokazywać, bo to jednak poranek, jakieś takie prywatne sprawy. Yy, jestem już w połowie tej książki. Nie za bardzo wiem, po co powstała, yy, ale jak się czyta, no to jest taka w porządku. Powiem o niej więcej yy, na sam koniec. Ja już umyta, ubrana i po przeczytaniu książki, każdego jego śmietnik. I tak jak mówiłam, ona jest trochę bez sensu. To jest, tak mi się kojarzy, jak w liceum plastycznym na przykład Nacisnęłam przypadkiem. E, na przykład dawali nam jakieś zadanie, na przykład śmietnik, no i musieliśmy zrobić swoją pracę artystyczną. To tutaj właśnie jest takie zadanie na języku polskim. Hej, y, zróbcie jakieś opowiadania o, czy tam reportaże mm, o śmieciach. I to wszystko jest wrzucone w tą jedną małą książkę. Mm, i koniec. W sensie to się czyta i czasami jest troszkę śmiesznie, czasami troszkę przerażająco, ale ogólnie nie wnosi to do życia nic. Więc ja tak średnio lubię takie książki. Na moim regale pewnie nie zagości, zaraz może ją opylę. <laughs> Jest tak jak pamiętałam, czyli książka jest z tych ciężkich, nie takich grubych, ale z białymi kartkami. Z nowymi białymi kartkami. Moim zdaniem, poczekajcie, to powinno być w ogóle zakazane. To jest super nieekologiczne i super bez sensu, skoro można używać kartki, które po pierwsze są z makulatury, a po drugie nie psują wzroku, to znaczy nie męczą wzroku. No to ja nie rozumiem tych książek, które powstają yy, z takiego papieru, no ale dobrze. Yy, stron jest około dwieście pięćdziesiąt, yy, więc <laughs> najwięcej jak do tej pory. Yy, I ja ją dostałam kiedyś od wydawnictwa, więc zobaczymy. Myślę, że też nie będę zadowolona, ale to jest właśnie to, że ten maraton moim zdaniem jest taki na przeczytanie książek, na które się nie miało wcześniej ochoty, czasu ani jakiejś motywacji. Teraz ta motywacja jest. No ludzie, przeczytałam trzecią książkę. Nieźle. Wow, słuchajcie, właśnie skończyłam książkę Dom minimalisty i tak jak na początku mówiłam, że e, pewnie średnia, to jestem nią zachwycona. To znaczy dla mnie jako minimalistki <laughs> te rzeczy już były takie oczywiste i no takie sprawdzone na mnie przez kilka lat. Natomiast yy, myślę sobie, że ta książka dla kogoś, kto dopiero zaczyna, jest idealna. Idealna, ponieważ yy, to jest krok po kroku. Tu Teoretycznie jest trochę takiej biografii, ale zawsze w takich książkach rok bez zakupu, yy, zmień swoje życie, bla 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 bla. I to jeszcze w amerykańskich poradnikach jest mnóstwo mm, biografii, jak to im się źle życie potoczyło, ile mieli kredytów, jak bardzo musieli spłacać ten kredyt sprzedawaniem na przykład tych rzeczy albo po prostu nie kupowaniem. No ogólnie zawsze musi być jakiś hardcore. Natomiast tutaj y, autor po prostu był w swoim garażu, w którym miał ogrom rzeczy, przyszedł jakiś sąsiad, powiedział: hej, po co ci tyle rzeczy? I on powiedział: no serio, po co? I zaczął sprzątać garaż, poszedł, sprzątnął y, kuchnię, czy tam sypialnię, salon. Yy, I tak się zaczęło i uznał, że to jest mega owocne dla niego, także jest to jakieś takie, będę zaraz przez yy, jakiś czas poprawiać sobie cały czas włosy. Yy, więc ta książka jest naprawdę bardzo dobra, tym bardziej, że yy, ona tu ma trochę tekstu, a przede wszystkim ma po prostu jakieś wytłuszczone najważniejsze informacje, wszystko od myślników, co masz zrobić. Jest po prostu wejdź do kuchni, sprawdź tą szafkę, tą szafkę, tą szafkę, tą szafkę, tą szafkę. Jest amerykańsko, wiadomo, ale ogólnie naprawdę bardzo dobra książka. I yy, kiedy ją tak czytałam, to myślałam sobie, że kurczę, mogłabym ją napisać. <laughs> W sensie, że naprawdę w sposób, w jaki została napisana, sposób, w jaki ta wiedza została przekazana, jest sposobem, który ja totalnie akceptuję. Nie wiem, czy Wam polecać tą książkę. Myślę, że Wy jesteście już ogarnięci w tych sprawach. Mniej więcej wiecie. Ja też tę wiedzę tutaj staram się przekazać, więc wydaje mi się, że to jest książka nie dla Was, ale jak macie na przykład jakiegoś konsumpcyjnego przyjaciela, który yy, coś może chce zmienić, ale w sumie nie wie jak, no to ta książka jest właśnie dla niego. Jestem podekscytowana, kocham czytać dobre książki. A w każdym razie tutaj szukam, żeby Wam pokazać jeden świetny cytat. No tutaj ogólnie y, autor mówi, że czytał kiedyś artykuł, w którym y, autorka mówiła, że stworzyła taką bazę, w której miała tylko dobrą bluzkę i jakieś modne spodnie i że nosiła to zawsze. No i właśnie wśród argumentów za tą przemianą wymieniła to, że posiadanie jednego prostego stroju, z którego jesteśmy znani, jest ikoniczne i stanowi prosty i tani sposób na to, by poczuć się sławnym. Ikoniczne, o to chodziło. Minimalistyczne stroje mogą być sposobem na prezentowanie swojej osobistej tożsamości, czegoś, z czego zostaniemy zapamiętani. Bla, bla, bla. I to dlatego bohaterowie komiksów nigdy nie zmieniają ubrań. I na przykład yy, też ostatnio mówiłam o tym na Instagramie, Że jak jestem na przykład w Warszawce, czy tam w jakichś większych miastach, to po prostu jeżeli ktoś mnie rozpoznaje, nawet zza pleców po prostu, czy coś, to zawsze o, Karolina, ciut więcej, poznałam cię po sukience, pozna... zawsze po sukience, bo ja zawsze noszę sukienki, o dziwo. No, więc y, też tak sobie wzięłam to do siebie, że właśnie moje ciuchy są takie ikoniczne, że po prostu jeżeli ktoś mnie poznaje, to po twarzy czasami trudno poznać, no nie? Y, a tak sobie myślisz, okej, twarz jest ta sama, jeszcze ta sama sukienka, więc to to. Idzie Piotr, więc ja już kończę yy, i teraz będę czytać Stephena Kinga yy, Zielona Mila, ale to już będzie takie czytanie, no że jakby nie wiem, czy opinia jest potrzebna, tylko czy mi się podobało, czy nie, bo Stephen King to jest dobro samo w sobie. Idę pa. Jest po północy, ja jestem w trakcie czytania Stephena Kinga Zieloną Milę, ale będę jeszcze czytać, ale już bez filmu postanowiłam go skończyć. Maraton jeszcze jakby trwa, skoro jeszcze czytam. W każdym razie chciałabym Wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z tej książki i chyba kolejnymi książkami będą jeszcze dwie Stephena Kinga, które mam. Żałuję trochę, że kupiłam je w takim formacie brzydkim, takim kieszonkowym i w brzydkim wydaniu. No, ale przynajmniej nie będzie mi szkoda się ich pozbyć potem, więc będzie miejsce na regale. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, bardzo dobrze mi się ją czyta. No ale to było dosyć oczywiste. Czy taki maraton zrobiłabym drugi raz? Nie, ponieważ yy, czułam taką misję, a nie taką potrzebę serca. A z drugiej strony to było bardzo motywujące, żeby właśnie czytać te książki, no bo w życiu bym nie przeczytała tych książek. Jestem w szoku, że w ogóle przeczytałam tyle. Yy, jestem bardzo z tego zadowolona, ale jednak czułam taką, nie wiem, jakąś karę, <laughs> że muszę czytać. A poza tym, no to zupełnie nie idzie z moją ideologią, czyli takim swobodnym, spokojnym y, życiem i czytaniem w spokoju na luzaczku, tylko tutaj, wiecie, jak najwięcej, jak najwięcej. Więc to też ciekawe doświadczenie. No taki brzydki ten kadr strasznie mocno. No. Więc na pewno drugi raz już takiego czegoś nie zrobię, ale Piotr, nie żałuję, że zrobiłam to teraz. Jestem ciekawa, czy mm, Wy planujecie zrobić taką rzecz jak dwudziestoczterogodzinny maraton książkowy i czy w ogóle znaleźlibyście na to czas, bo mi było bardzo trudno <laughs> przez ten czas znaleźć yy, do wygospodarowania dwadzieścia cztery godziny na czytanie. Ciekawe to było. Dajcie znać w komentarzach, yy, co o tym myślicie, o takim pomyśle yy, i czy dobrze Wam się oglądało ten film. Ja jeszcze go nie montowałam nijak, no bo czytałam książki, więc jestem ciekawa, co z niego wyszło. Tymczasem ściskam Was serdecznie, pozdrawiam. Dajcie znać w komentarzach, co teraz czytacie yy, i co myślicie o Stephenie Kingu. W sensie, co najbardziej lubicie jego i za co warto się wziąć, co jest taką podstawą podstaw, żeby powiedzieć, że zna się twórczość Stephena Kinga.
Yy, Ściskam buziaczki, pozdrawiam, pa!